Konopski zarzucił mi, że na 80% jego argumentów nie odpowiedziałem. Przed treningiem obejrzałem sobie ten miesięczny wysryw pana Wardęgi. Pominął jakieś 80% rzeczy, w tym moje najważniejsze zarzuty. Jeśli mój poprzedni film to było za mało, to nie ma sprawy, Konop. Dokończmy i odpowiedzmy również na inne argumenty. Dotarłem do kolejnych ciekawych wniosków. Konowski twierdzi, że on zachował się w sytuacji weryfikowania wieku dziewczyny lepiej, bo ja to sprawdziłem wiek na Facebooku, a on bezpośrednio z nią rozmawiał. Nie wiem, czy dla Wardengi lepszy research to data urodzi na Facebooku, niż zapytanie się bezpośrednio u źródła o jej wiek. Ja oglądając materiał Konowskiego czuję się, jakbym oglądał czeski film. Przecież sam pokazałeś, że ja również rozmawiałem z dziewczyną. O tutaj. Kolega powiedział, że Konowski używa 14 lat, Konowski nie sprawdził tylko to podawanie. Po prostu przed rozmową zebrałem dane, a potem to skonfrontowałem z samą zainteresowaną. Może gdybyś ty to zrobił, to nie miałbyś teraz takich problemów. Ale najlepsze dopiero przed nami. Zapnijcie pasy, bo Konowski chyba będzie musiał zwolnić montażystę. I weryfikowałem jej bieg u samego źródła. Konopski ciągle bronił się, że okej. Okay, głupio wyszło z leksiem, ale na swoją obronę twierdził, że weryfikował przecież wiek dziewczyny. Po prostu ona go okłamywała, wprowadziła go w błąd. Jak się niestety później okazało, okłamała mnie. Tutaj muszę dodać, że dziewczyna okłamywała mnie do końca. Konowski w swoim materiale z 8 stycznia pokazał jako dowód weryfikowania wieku rozmowę z dziewczyną, ale dziwnym trafem nie było widać na nich daty. Ciekawe dlaczego tak wycinał screeny. Może chciał coś ukryć? Mogliśmy się tylko domyślać. Próbowałem konfrontować z dziewczyną informacje o jej wieku i wstępnie unikała tematu, po czym wysłała mi zdjęcie świadectwa i legitymację. Te same screeny pokazał również teraz, ale niestety zapomniał wyciąć datę i uwaga Okazuje się, że Konopski wiek dziewczyny weryfikował dopiero 6 stycznia, czyli dopiero po filmie o Leksiu, bo materiał o nim opublikował 5 stycznia. Najpierw pomówiłeś lekcia, a dopiero na drugi dzień łaskawie zająłeś się weryfikacją? Tak ci się kurwa śpieszyło z tym filmem? Przygotowywałeś film na mnie kilka miesięcy, a tu taka wpadka. Co ciekawe, nie ma tu mowy o przypadkowości usunięcia daty. Gdy nałożymy na siebie screeny, widać, że data by się tu zmieściła. Co konopliczyłeś, że nikt się nie dowie? I pewnie wszystko by się udało, gdyby nie te wścibskie dzieciaki. Ile osób uważa, że nie zweryfikowałem biegu tej 14-letniej dziewczyny? Po cholerę brnąłeś miesiącami w te kłamstwa, skoro weryfikacją zająłeś się... Partnerem odcinka jest Surfshark VPN, który zwiększa naszą ochronę i bezpieczeństwo w sieci. Możemy za jego pomocą łączyć się z internetem za pośrednictwem serwerów w innych krajach i tym samym być bardziej anonimowi. W związku z tym, że dzięki Surfshark VPN możemy wybrać kraj, z którego się łączymy, to jesteśmy w stanie ominąć wiele blokad geograficznych. Przydaje się to na przykład podczas oglądania filmów i seriali na platformach streamingowych. Wyobraźmy sobie, że przychodzi do nas dziewczyna i bardzo chce obejrzeć Titanika albo Atak Tytanów. W Polsce na Netflixie. Te produkcje nie są aktualnie dostępne, ale dla użytkowników łączących się ze Stanów Zjednoczonych już tak. Wystarczy, że za pomocą Surfshark VPN do połączenia z internetem wybierzemy serwer z USA i cyk. Odświeżamy platformę i produkcje są dla nas dostępne. Polecam serdecznie. Wykupując usługę, będziecie mieli też do dyspozycji antywirusa. Dużą zaletą Sersha VPN jest także to, że możecie z niego korzystać na nielimitowanej liczbie urządzeń. Korzystając z mojego linku z opisu i kodu VATAHA, otrzymacie 83% zniżki z trzema darmowymi miesiącami i antywirusem w gratisie. Szczegóły w opisie. Konopski w swojej mądrości zarzuca mi bardzo poważne przestępstwo składanie fałszywych zeznań. Może zanim zaczniesz komuś zarzucać łamanie prawa, panie YouTube'owy prokuratorze, to wyjaśnij składanie fałszywych zeznań, które opisałeś u Stanowskiego. Przestępstwo złożenia fałszywych zeznań. Kto składając zeznanie mające służyć za dowód w postępowaniu sądowym lub w innym postępowaniu prowadzonym na podstawie ustawy, zeznaje nieprawdę lub zataja prawdę, podlega karze pozbawienia wolności od 6 miesięcy do lat 8. Hello darkness, my old friend. Wytłumacz mi zatem, panie Konopski, jak to jest możliwe, że jestem na tyle głupi, by opowiadać o tym anegdotkę w hate parku, a dalej nie postawiono mi żadnych zarzutów, nie pozbawiono mnie wolności. Mam jakiś parasol ochronny od wymiaru sprawiedliwości? Najwyraźniej swoich nie tykają. Czy ja faktycznie w hate parku powiedziałem, że składałem fałszywe zeznania? Powiedziałem tam, że byłem po roku od opublikowania filmu na komisariacie. Ale człowieku, w innej sprawie, po zakończeniu przesłuchania, gdy się żegnałem z policjantem, to mnie po prostu nie prowadząc. Już żadnych czynności, zapytał z czystej ciekawości o tamten prank zombie, więc odpowiedziałem mu, że dostałem go od kogoś na pendrive w metrze. Mogłem mu równie dobrze odpowiedzieć, nie pamiętam. Na jakiej podstawie policja według ciebie miałaby prowadzić śledztwo w sprawie kolizji drogowej? Od kiedy kolizja drogowa jest ścigana z urzędu? Policja nie znała miejsca kolizji, nie wiedziała kto uczestniczył w kolizji, nie znała daty kolizji, nie znała numerów aut uczestniczących w kolizji, nie wiedziała nawet, czy doszło do tej sytuacji w Polsce. Jedyna możliwość istniałaby wtedy, gdyby osoba uczestnicząca w kolizji to zgłosiła, ale nikt nigdy tego nie zrobił. Możesz się tylko domyślać dlaczego. Możesz snuć sobie teraz po 11 latach teorię. Film był głupotą. Wielokrotnie o tym mówiłem i za niego przepraszałem. Na przykład wtedy, gdy kilka lat temu wypominał mi go Gural. Warunkiem odpowiedzialności jest, aby przyjmujący zeznanie uprzedził zeznającego o odpowiedzialności karnej za fałszywe zeznanie lub odebrał od niego przyrzeczenie. Wrzuciłeś do sieci film, w którym twierdzisz, że składałem fałszywe zeznania. Wyjaśnij składania fałszywych Przecież oskarżyłeś mnie właśnie o poważne przestępstwo. Sprawa z lek nie nauczyła cię, by uważać, jakich słów używasz? Czy oszukałem policjanta? Kurwa wielokrotnie. Tutaj oszukuję policjantów, że piję piwo, a piłem sok. Co panowie tam nie wejdą. Oszukiwało się na testach sprawnościowych. Tutaj oszukuję policjantów, że gadam przez telefon, a gadam przez ciasteczko. Ale dlaczego no, zostałem no, zatrzymany? Dlatego, że rozmawiałem pan przez telefon. Podsumowując, policja nigdy nie prowadziła nawet postępowania wyjaśniającego w sprawie filmiku zombie. Ale rozumiem, że możesz mi nie wierzyć, dlatego mam propozycję. Odwiedzimy każdy komisariat w Warszawie i ja poproszę o wszystkie moje zeznania we wszystkich sprawach, jakie były prowadzone w mojej sprawie, nie, żeby mi dali i sobie je przeczytamy. I zrobimy tak, jeśli tam się znajdą takie zeznania, o których ty mówisz w swoim filmie, no to ja, cię, ja nagram wideo przepraszające, ale jeżeli... W tych wszystkich komisariatach w Warszawie okaże się, że takich zeznań nie ma, to pojedziemy do śl na Śląsk i Leksił będzie ci całą noc siedział na mordzie. Co ty na to? Wchodzisz w to? Konopski zarzuca mi omijanie prawa w sprawie związanej z rękawicami. Organizujesz loterię rękawic, generując sobie na tym własne zyski z pay-per-view, omijając prawo. Jest tak, że losowanie musi być zgłoszone. Ale konkurs nie musi, dlatego ja dla bezpieczeństwa zazwy zazwyczaj staram się używać sformułowania yy, konkurs. Więc Hipokryto, najpierw spójrz na siebie, bo trochę się zagalopowałeś z tym szeryfowaniem. Chodzi tutaj o to, że losowanie należy zgłosić 30 dni wcześniej. Oczywiście standardowo Konowski umiejętnie wyciął fragmenty Instastory. A teraz zobaczmy pozostałe. Wedle polskiego prawa... Każde losowanie musi być zgłoszone do urzędu celnego. Ja to losowanie zgłosiłem, ale kilka dni przed losowaniem. Natomiast, wedle prawa, trzeba to zgłosić 30 dni przed losowaniem. Postanowiłem wam to jednak wynagrodzić, i dzisiaj dokupiłem 10 par rękawic. Więc macie teraz dwa razy większe szanse na wygrane. Wygrane. No Konopski zapomniał dodać, że dorzuciłem do puli 10 par rękawic i wszystko przebiegło bez zarzutu, a zwycięzcy mogą się cieszyć ze swoich nagród. Nikt nie został oskamowany. Rękawice. ma. Wardenka. Rozmiar jest... L. A jaka jest druga? Trąba. Trąba. Ok. Najmocniejszy chyba ze wszystkich! Skoro masz do mnie pretensje o omijanie prawa, to powiedz mi, czy ty swoje losowanie zgłosiłeś 30 dni wcześniej? Znam skromnego kafla dla jakiegoś losowego subskrybenta. Wyniki macie w następnym odcinku. Bo wiesz, szkoda, żebyś wyszedł na hipokrytę. Więc hipokryto, najpierw spójrz na siebie, bo trochę się zagalopowałeś z tym szeryfowaniem. Konopski ogólnie w swoim filmie kipi hipokryzją. Wspomina o poście z wykopu, że moja dziewczyna robi podobne miniatury co Pamela Rave. Zarzut i screeny co do kopiowania stylu miniaturek na filmach chłoniki od zagranicznych. Drenerki. Ale że on nagle zmienił styl miniatur i ma je bardzo podobne do rewo, to już nie wspomnij. Żeby była jasność, rób sobie takie miniatury jak chcesz. Masz pełne prawo, by inspirować się rewem. Ale po co wypominasz miniatury innym? I to sąd jest od wydawania wyroków, a nie Wardenga i Wataha. Gdzieś podobne sformułowanie już słyszałem. Zapraszam na prokuraturę, bo. Są te służby, a nie pan Wardenga! I to sąd jest od wydawania wyroków, a nie Wardenga i Wataha. Podoba mi się ta dwustandardowość Konopa. Jak ja nagram film, że pomówiłeś leksia i pokazuję na to dowody, to twierdzisz, że sąd jest od wydawania wyroków, a nie jakaś Wataha. Ale jak ty nagrywasz film, gdzie oskarżasz leksia i niszczysz mu w ten sposób karierę, to już sąd nie jest potrzebny. Całkowicie wystarcza wtedy rzetelny research Konopa i jego dowody. Dobitne dowody potwierdzające bieg dziewczyny i jej dokumentami pojawią się jutro na filmie. Okłamała mnie.

Jeśli nie odpowiedziałem na jakiś z Twoich ważnych argumentów, to przecież już za trzy tygodnie będziesz mógł mnie zapytać o cokolwiek chcesz. Jeśli dogadam się z Fejmem, to czekają nas konferencje, czeka nas Cage. Skoro masz taki problem o używanie kanji z anime, to mam dla Ciebie nowego rywala. Do zobaczenia na konferencji. Jeśli obejrzałeś do końca, zostaw komentarz o treści. Wataha nie gryzie, wataha pożera.